Podstawowym problemem Polski jest brak polityki migracyjnej w ogóle. Chce wprowadzać weto w stosunku do czegoś, co Polsce nie zagraża. Gdyż to nie jest tak, jak mówi codziennie PiS, że Komisja Europejska chce wcisnąć do Polski 2000 uchodźców, a jeżeli my ich nie przyjmiemy, to będziemy za nich płacili kary. To jest po prostu nieprawda. Wręcz przeciwnie. Komisja Europejska uznaje to, żeśmy przyjęli w pewnej chwili ponad milion uchodźców. Uznaje to. Komisja Europejska jest pełna szacunku dla narodu polskiego za to, że przyjął na przechowanie, bezpieczne przechowanie milion dzieci ukraińskich. Uznaje to. Rząd polski nie jest w stanie wystąpić do Komisji Europejskiej i się dogadać, żeby Komisja Europejska dała nam na to środki, o co Lewica zresztą od roku prosi, żeby na Ukraińca przebywającego w Polsce było przeznaczone 500 euro miesięcznie. W związku z tym tworzą sztuczne zagrożenia. Nie ma tych zagrożeń. Mało tego, że tworzą sztuczne zagrożenia, to pod to jeszcze robią referendum. Referendum, które ma tylko i wyłącznie zmobilizować ich elektorat i dać im 2 punkty więcej, gdyż nie chce w Polsce nikt wcisnąć na siłę nikogo i nikt nie chce kar. A my powinniśmy jako Polska, jako rząd polski w trybie natychmiastowym wystąpić do Komisji Europejskiej o środki na tych uchodźców, których żeśmy przyjęli. Nie da się Lewica wciągnąć w absurdalną dyskusję o zagrożeniu, którego nikt Polsce nie chce sprezentować. To jest po prostu ściema. Od początku do końca ściema i trzeba to bez przerwy wyjaśniać. I skończę jeszcze jedną rzeczą. Jak można prawą ręką opowiadać o konieczności przyjęcia uchodźców, a lewą ręką brać kasę za to, że ludzie 1000 metrów od muru, który jest między Białorusią a Polską, płacą 1500 euro za wizę i bez żadnego sprawdzania, bez żadnej procedury bezpieczeństwa, bez żadnych procedur dostają tę wizę. Jak można po prostu prawą ręką opowiadać o bezpieczeństwie, a lewą ręką po prostu doprowadzać do totalnej patologii, do tego, co Unia Europejska, na co zwraca nam uwagę. W ramach paktu Schengen każde państwo ma prawo ograniczyć przyjęcie uchodźców na jakiś czas. To nie jest nowe. W związku z tym to jest w ramach prawa, ale przestrzegam, i to będzie ostatnia rzecz, którą chciałem w tej sprawie powiedzieć. Przestrzegam pana Kaczyńskiego. Pana brat podpisał Schengen.
A pan w tej chwili doprowadzi do tego, że z tego Schengen nas wyrzucą. Że nasze dzieci będą stały tak jak ja 16 godzin na granicy. To pana robota. Jak pan o tym zapomniał, to przypominam panu. Miał pan brata, który prowadził inną, mądrzejszą w tej sprawie politykę. Przypominam panu o pana bracie.